Gdzie jesteś?
Powróciłem do was. Ja stoję teraz na śniegu.
No, tu jesteś.
<laughs> Bardzo ci pomogłem, co nie?
Nagrywasz?
No nagrywam już, no. Zaiste.
Okej.
Masz. <laughs>
Nie chcę tego, wywal.
A co to jest? Yy, o, może to chcesz?
Nie.
Mi się może to przydać. Nie wiem, potem.
No, kliknij kółeczko.
Jeee, czekaj.
I teraz na Q się leczysz, na W się healasz tego, manę. Chodź.
Czekaj. O.
Weź se buffa. Tutaj jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Kurde.
Gdzie nie widzę go?
Tutaj ciągle do góry idziesz. Czy tam w prawo, tak.
Sniff, sniff. O, jakaś skrzynia.
Sif, sif. No, tam nic nie ma, chodź.
Cześć, Elf Soldier.
Weź sobie tutaj buffa od tej laski i chodź.
Danke za bufen.
Który masz level?
Czekaj, options. Auto attack. Przepraszam was za... jak było za głośno. Ja mam... Yy, nie to. czterdziesty.
Oto popatrz, masz jak masz ten czerwony ten... Czerwony pierścionek, nie?
No.
Tego wywal. A, ja dostałem tylko kasę, a ty dostaniesz zapewne jakiś item.
O.
No, mówiłem. Ale ty masz lepszą.
No.
Chodź tam na górę. Jak mamy już te buteleczki, to możemy ten...
Mam jakiś nowy, nowy czar mam jakiś. Mam jakiś nowy czar.
Jaki?
Aha, impale jakiś.
Aha, to możesz tylko jak jesteś na tym.
O, serduszko, o, bukler jakiś luk.
Na...
Co to jest?
O Jezus, dla summonera.
Aha.
Czyli dla takiej klasy postaci, która przyzywa różne potworki fajne. <laughs> Chodź tam przez ten most.
Czekaj. Czekaj, kosze potworki, sam. Forever alone.
Wow.
Czekaj, coś sprawdzę. Mogę coś sprawdzić? Czekaj. Mam jakąś tarczę, buckler. Ej, bo cię zabiję. Ej, no nie bij mnie.
<laughs>
Mówię, jak się ciebie zabić? Jak ciebie zabić?
Nie powiem. <laughs>
Ej. Zakończę tą serię z tobą. Niedobry ty.
Nie. Nie.
Tak.
Nie waż się.
Wychodzę z gry w tym momencie. Jak mi nie powiesz, jak cię zabić.
Nie. Dobra, to na kontrol.
Yeah.
Ła, ła.
Teraz...
Ale nie bij, bo ty masz mocne te strzały. Aha, już mam truciznę. Mogę truć potwory. Tylko mi to trochę many zżera. Więc nie będę tego używał.
Tak, teraz mówimy bez sensu w ogóle. Bo te pot...
No mówimy, co się dzieje.
A, zabiłem potwora.
Bez sensu.
Teraz zabijemy znowu Ezio, który nie wiadomo jak się odrodził. Gin Ezio.
Pom, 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 pom. The White Wizard and his minions are starting to assemble. Więc jak ich znajdziemy, to run Forest do miasta.
Czemu?
Oni są mocni.
Kto?
Yy, mleko. Ej, pomóż mi, a nie Forever Alone.
Tak jest, zabiję go. Tego, ty też gin. Biorę cię na klatę.
<laughs>
Jest jakiś symbol of coś tam.
Nie zbieraj tego. To wszystko jest w sklepie.
O, co jest? Czemu go nie biłem? Co, co to jest za symbol of Ktundung plus jeden? Dobra, wyrzucę to, bo nie chcę mi się tego nawet trzymać. Wyrzucę to, wyrzucę to, wyrzucę to. E, tak. Co ty robisz?
Ja nic. No znowu zen mi wypadł serduszka. O nie, ty masz serduszko. Moje serduszko. Ha, mam serduszko.
Moje. Ej, no oddaj!
I co mi wypadnie? Ha. Buty dla summonera. Ła, ła. Ła.
Gin. Czy. Obrażam się, strzelam w focha.
Nie, przepraszam.
Przepraszam.
Fochen machen.
Przepraszam. No nie strzelaj focha na wizji. <laughs> Przepraszam. Snif, snif. Hej, ty tu fochen machen na mnie tu zaraz zabiją. No przepraszam. Nie chciałem, nie będę cię już bił.
Je, zginął psychol.
Aha, i na alt sobie podświetlasz przedmioty, nie?
Co?
Na alt sobie podświetlasz przedmioty, nie? Jakby co.
A co sobie... Co to jest tak trąby jakieś?
A to są właśnie te... ten... Ten biały czarodziej i jego... te... Kościotrupy nas zaatakują zaraz.
Aha. A co będzie, jak zginiemy? A coś nam z nas wypadnie?
Będziemy w mieście. No, możliwe.
I tak zabiję. I tak zabiję tego magika głupiego. On jest dla mnie za słaby.
<laughs>
Ja go mam na hita.
Nie jestem głodny. Kurde, czekaj.
Nie chcę kiślu.
Czekaj chwilkę.
Tak.
A to już jeden kolację.
Ja będę, ja, ja będę go bronił przed tymi psycholami. O, już wrócił.
Dobra, ja zaraz przyjdę, poczekajcie chwilkę.
Tak, ja będę tutaj bronił go. O, jakiś orb of Impale. Ja tutaj trochę ładuję staty. Nie wiem, co to jest to orb of Impale. Nie wiem, co mi to da, ale... Może tego jakoś uda się użyć? Może tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Ej. Ej, co, co to jest ten orb of Impale?
Niam, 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 niam.
Co to jest ten orb of Impale?
Kliknij na to prawym.
Nie klikam, no i nic.
A, to nieważne.
Bo już takie coś drugi raz mam.
To jest taki skill.
Bonhelm? A, nie mogę tego użyć.
Ej, dalej się boisz, nie boisz się tego?
Czego?
Białego czarodzieja?
Nie.
Chyba gdzieś go tutaj słyszę.
Trudno. Ja się go nie boję, on jest dla mnie za słaby. A jak mnie zabije, to ma znaczy, że ma cheaty. O, ty chodź tu. Pewnie założy się, że ten biały czarodziej ma cheaty. Jak zwykle.
Tutaj gdzieś.
Każdy ma cheaty. O, co tak mi pierdzi?
O! O kurde, o kurde, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A co to jest? Przecież to jest słabe.
<laughs>
Przecież ja to mam na hita. Albo na odwrót. To chyba na odwrót, to mnie raczej ma na hita.
To jest.
Ale nie, obojętne mi to. Tak, nie wiem, co to wypadło.
Kupa. O kurde, ja nie mam buteleczek, ja zginę. Proca, ja zginę.
Giń. Light Yeti, giń.
Aaaa.
No chodź tu, przyjmę cię na klatę.
Ze skilla go potraktuj.
Giń, masz skilla. I kolejnego. I widzisz, jak padł? To jest dzięki mojemu skillowi. Czemu ty ciągle masz te Heart of Love, a ja tego nie mam? Daj mi chociaż jedno.
No, bo jesteś za, bo jestem za szybki. Znaczy, bo ja to wy, wyrzucam od razu. Jakiś fajny itemek mi padł, albo nie wiem. Co ty robisz?
Tam mordują mojego brata, trzeba ich tam zaraz pobić. Giń, masz skilla, żryj mojego skilla.
O nie.
Może zagramy silk. O, moje, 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 tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Wyrzucę to. O, kasa. Mm.
Chodź zniszczyć tego potworka.
Tak, dobra.
Ja ci chcę coś pokazać.
No.
Tylko musisz najpierw go zniszczyć.
Co się śmieje tak ze mnie? Tak jak jakaś bałlaska się ze mnie.
Eee, najlepszy potworek z tej salki.
Aha. A ten... A ten wizard jest gorszy od tego?
A i tak go nie rozwalisz, chodź.
Czy lepszy?
Ale to jest, to nie jest potworek z tej salki, tylko to jest event.
Aha.
Ej, pomocy, bo ja go nie rozwalę.
O. No, żryj skilla, żryj skilla.
O, flame. To dla mnie.
Żryj skilla.
Ha, ha, ha.
Poczekaj. E, serduszko, jest.
Żryjcie to.
Eee.
No.
Czekaj, ulepszę moje skille. Znaczy się te rzeczy. Czemu mam tak mało życia? Ja chcę mieć więcej życia. Żry...
Ja mam mniej od ciebie, ja mam osiem... Ja mam sto chyba.
Mam dwieście ileś. Chcę mieć sporo życia.
Ale to się nie opłaca na takich serwerach.